Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie. Niedziela. Jadę na jarmark z bagażnika. Tak zwany. Ustawiałem, ale nie wiem, czy dobrze jest. Zaraz wyjadę, bo u mnie jest teren nierówny. Zobaczymy, jak tu jest prosto, czy to w górę tak bardzo idzie. Może by tutaj jednak poprawić troszkę. Dobrze, słońce strasznie sadzi. Dobra, jedziemy. Oj, coś się znajdzie właśnie tylko. Strasznie samochód ukurzony i tym pyłkiem strasznie jest. Te pyłki jeszcze nadal z, z sosen. A u mnie tych sosen jest parę. O, niestety. Dzisiaj będzie pogoda na pewno. To słońce jest takie jakieś intensywne dosłownie. Proszę mi wierzyć. Jest godzina siódma dwadzieścia. Dwadzieścia, tak. Posiedzę te parę godzin, Boże kochany, może coś, jakieś graty sprzedam. Naprawdę <laughs> nic nowego, no ale wiadomo, ludziska potrzebują mieć to czy owo.
No i wziąłem po wielkim zastanowieniu, w razie czego radiostację swoją nową zakupioną. No i zobaczymy. Nie, to nie, no po prostu przez dwa dni pewne akcje były tak zwane w internecie. Powiedziałem, że nie za bardzo. Wyzywanie się, et cetera i tym podobne. Jednak to tylko u Polaków jest znane, nigdzie indziej. I jeden, jeden drugiemu zazdrości, byle gówienka dosłownie. Tamten ma, sprzedaje, a ja nie mam, to i zazdroszczę. To muszę dokopać, coś wymyśleć, coś sprowokować. I to jest cała polska mentalność właśnie. Handlowania na giełdach elektronicznych. Do widzenia, cześć, papa nie ma w ogóle. Dobra, temat zmieniamy. Jedziemy dalej. Już jesteśmy na głównej drodze. Coś tu mnie jakoś tak... O, teraz jest trochę lepiej chyba. O, ludziów, ludziów będzie pewnie jak... Nie powiem, jak mrówków. Tu kościółek po lewej stronie mój. Na osiemnastą trzydzieści. Ale kamizelkę ma całą, widać odblaskowo i kask. Coś leci na sygnale. Chyba straż pożarna albo wypadek, bo pożar o tej porze to, to raczej nie. Ale widzę, za mną leci. Muszę zdążyć uciekać. Będą tutaj jechali, czy tam będą jechać? Poszli na, ja, na Gołków. Wypadek najprędzej. Tak nie wiem, o tej porze pożar to się raczej naprawdę bardzo rzadko zdarza, ale w większości to jest wypadki. Do wypadku chłopaki jadą, bo kogoś tam zakleszczyło, bo to, bo tamto, także zresztą muszę zabezpieczyć miejsce, posypać, ściągnąć te samochody.
Także niewdzięczna ich jest praca, aczkolwiek są, chyba że to jest państwowa, zawodowa, no to co innego. Natomiast ochotnicza straż to mają zajęcia sporo chłopaki. No już jest sporo poukładane. Tak mi się wydaje między tymi gałęziami tym. No już odpyty jest. No, tam już czekają. Spora kolejka jest. No, sporo, sporo ludzi. Kurczę. Będziemy stali, to tak nie ma co, to, to będziecie widzieli, moi Państwo mili. Tutaj zejdzie pewnie za dwadzieścia minut. Przepraszam, ale dziadek mnie nauczył jednego brzydkiego, brzydkiej rzeczy. Smarkanie nosa na zewnątrz, nie w chusteczkę. Przytrzymujemy palcem jedną dziurkę, a drugą mocno lecimy. Fakt faktem, przyznam się, że jest to bardzo dokładnie. Bo jak gdyby no, pod sprężonym powietrzem, czyli nagle buch mocno uderza i, i, i ten kinol czyści, ha, ha, ha. Ale to jest dobre. Nie wiem, coś mi ta dziurka prawa. Najgorsze, coś gdzieś tam coś siedzi. Potrafi ta prawa dziurka i krwawić. Nieraz się obudzę rano i, i nawet biorąc chusteczkę czy cokolwiek, są ślady. Nie wiem, tam coś, coś musi być w tych kanalikach. Także mili, szanowni Państwo, mogę teraz o, póki nie, to jest to moje pudło, że tak powiem, co chcę zhandlować w razie czego. Jakieś stołki wziąłem, co kiedyś dobre jeszcze, jak to się mówi. Jeden większy, drugi mniejszy, także o, tam jakiś, tak, śpiący królewicz jest.
Śpiący królewicz jest, bo tu nie widać, żeby samochody były. Pewnie zasnął, znając życie. Ale co tu się dzieje? Zawsze było widać samochody, a tu jest przerwa. Któryś tam trąbił. No ale to... Już wyjdę, wyjdę, zobaczę, co tu się dzieje. No właśnie, przerwa jest, nikogo nie ma. Kurczę blade. Co tam się dzieje? Przestój jakiś. Przerwa jest, nie widać samochodów.